Hej Wam! Witam Was w kolejnym filmie, gdzie opowiem trochę o tym, jak zmienić zwykłe wideo w wideo animowane na podstawie promptu, który zrobicie. Przede mną jest kilka narzędzi, których możemy użyć i przedstawię Wam kilka z nich, kilka procesów, jak tworzyć filmy animowane z Waszych własnych filmów na podstawie mojego filmu gadającej głowy, ale równie dobrze może to być wideo, gdzie jeździ-, jedziecie samochodem, gotujecie w kuchni, czy dzieje się coś niezwiązanego z Wami, bez udziału osób. Tutaj totalnie to nie ma znaczenia. Jest to po prostu narzędzie video to video, może być tak samo zdjęcie na wideo, czy po prostu wideo z promptu, ale teraz, gdy już macie jedno wideo i chcecie zrobić animację, to też pokażę Wam, w jaki sposób to zrobić. Przede mną jest Runway M L i, e, Google Gemini. I teraz pierwsze, co musimy zrobić, to tak naprawdę wgrać wideo do naszego programu. Ja już je wgrałem, ale po prostu w ten s-, w, aby to zrobić, wejdziecie do Runway M L, a następnie wejdziecie do wersji płatnej. To jest wersja, która nie kosztuje wiele, ale możecie skorzystać z niej chociażby na próbę, żeby zobaczyć, czy Wam to się uda. Jeżeli już to, w to wejdziecie, no to jest naj-, najnowsza wersja, e, Turbo, tak, czyli Gen trzy Alpha Turbo, którą wykorzystujecie do właśnie tego rodzaju operacji. Potem tak naprawdę wgrywacie wideo, które chcecie wykorzystać i macie tutaj trzy elementy, tak? Macie na przykład Structure Transformation i to polega na tym, żeby opracować jak dużo, e, jak bardzo intensywną zmianę mają wprowadzić w wideo wasze, wasze wytyczne z prompta. My tutaj zaznaczymy dwójkę i zobaczymy, jak nam się to sprawdzi i jednocześnie potrzebujecie prompta, aby zmienić dane wideo w film animowany. Ja teraz odtworzę to wideo, tutaj widzicie, że jestem ja, mówię coś, tak, to nie za bardzo teraz jest ważne, co dokładnie mówię, ale widzicie, że jestem na wideo głównie ja podczas, podczas mówienia swojej kwestii. To, co powinienem zrobić, to po prostu opisać to, co chcę uzyskać, aby w następnej kolejności uzyskać dokładnie to, czego chcę. No i mam tutaj tak naprawdę w wersji przykłady, tak, bo mogę to zrobić ręcznie. Jeżeli chciałbym wpisać prompt le-, ręcznie, to mogę wspomóc się Google Gemini lub Chatem G P T, Claude'em lub innym modelem językowym, aby taki prompt stworzyć. Ja teraz stworzę coś bardzo podstawowego w taki sposób, żeby Wam pokazać po prostu, na czym to polega, ale tutaj możecie się pobawić. Jeżeli potrzebujecie z tym pomocy, odsyłam Was do listy promptów, którą mamy na kursy kropka sociends kropka p l, z którą będzie Wam łatwiej tworzyć prompty do narzędzi ze sztuczną inteligencją. Także teraz stwórz dla mnie prompt do Runway M L, który przekształci moje krótkie wideo, gdzie opowiadam, gadająca głowa, Na postać z kreskówki wideo animowane. Dobra. I teraz zobaczymy, co nam tutaj przygotuje. Video of person talking cartoon style animated, vibrant color, smooth animation. No i okej. I możemy, i macie tutaj kilka elementów do wyboru. Tak naprawdę możecie sobie wybrać z tych elementów. My to sobie przetestujemy z na początku przykładami z Runway M L, ale widzicie, że macie tutaj kilka elementów, które możecie wykorzystać. Ja tutaj skorzystam z przykładowych. Możemy zrobić na przykład, niech będzie trzy D karton. Ja usunę tą, ten, tą miejsce, to miejsce na e, swój prompt. To jest właśnie wa- wasze miejsce na prompt, ale tak naprawdę zobaczymy, jak on sobie poradzi z takim bardzo ogólnym, bo ogólniejszego się nie da, przykładem. I teraz generujemy sobie dziewięć i pół sekundy, tyle trwa wideo i cyk. I zobaczymy, co nam powstanie z tego eksperymentu. Ok, i zobaczymy teraz, jak on sobie z tym poradził.
Do końca, gdzie i od czego zacząć, obejrzyj tą rolkę do końca. Ja przedstawię Ci różnicę pomiędzy Meta Ads, czyli reklamą na Facebooku i Instagramie, a Google Ads, czyli do końca, gdzie i od czego zacząć.
Widzicie, jaki, jaką zrobił tutaj operację? Generalnie zrobił w ten sposób, że karton, czyli ten, ten, ta postać jest <laughs> mimem, a gada zgodnie z moim ruchem ust ten ekran tutaj, który się pojawia.
Do końca.
Jest to dosyć ciekawe wideo, naprawdę fajnie to wyszło moim zdaniem. Mógłbym tu jeszcze sobie z nim pokombinować, chociażby yy, je po prostu rozszerzyć, mogę je zrobić z niego cztery K, mogę je zedytować, mogę z niego zrobić kolejne wideo, czy zrobić jeszcze inne elementy z tym programem. Ja tutaj radzę Wam się pobawić, a jeżeli interesuje Was ten temat i chcielibyście zgłębić bardziej tworzenie wideo z różnego rodzaju z pomocą sztucznej inteligencji i różnych narzędzi, zachęcam do dołączenia społe- do społeczności Sojusznicy, mojej społeczności, do której link znajdziecie w opisie, a także dołączenie do kursu internetowego A I w marketingu i sprzedaży. A tymczasem Wam dziękuję i miłej zabawy z samym narzędziem. Wszystkie informacje uzupełniające znajdziecie w opisie do tego odcinka.